Mam takie bardzo fajne pytanko. Dlaczego ludziom brakuje motywacji? Co byś na to odpowiedziała?
Według mnie są za mało odważni po prostu, boją się zmian.
Ludzie są za mało odważni, tak?
Są za mało odważni, są przyzwyczajeni do stereotypów, boją się zaryzykować i to wynika z tego po prostu.
To chciałabyś powiedzieć.
Tak, to chciałabym powiedzieć, że się po prostu boją zmian.
Boją się.
No.
Już panu mówię, dlatego że są traktowani jak śmiecie. A wie pan dlaczego?
Dlaczego?
W 2010 roku, 11 złożyłam razem z płytą, na której jest pełno przemocy wobec mnie, jestem wyzywana, ubliżana, bita, do prokuratury zawiadomienie.
Tak? Tak?
Sprawa została umorzona, że niby jest to jednorazowy czyn.
Tak? Ale dlaczego ludziom brakuje motywacji?
I już panu mówię, ja będąc po dwóch wypadkach na kręgosłup nie mogę ustać teraz, po operacji z postępującą bardzo rzadką chorobą.
Jak pani... No. Tak? No. Tak.
Dzisiaj muszę chodzić z kartką, prosić o jedzenie, bo pan prokurator znał się z kochanką pana męża i umorzył sprawę.
No. Mam w takim razie do pani pytanko. Niech pani powie, dlaczego ludziom brakuje motywacji?
Moim zdaniem ludziom nie tyle brakuje motywacji, co wytrwałości, ponieważ zapalają się częstokroć do różnych działań i to bardzo pozytywnych niejednokrotnie, natomiast zapał gaśnie i brakuje, przypuszczam, właśnie tej wytrwałości, tego mechanizmu, który podtrzymywałby zapał.
Tak? Co pani by poleciła?
Zacząć od małych rzeczy.
Tak?
Zacząć od małych rzeczy, cieszyć się drobnymi sukcesami i przede wszystkim załatwiać sobie, wypracowywać sobie te drobniutkie sukcesy, które pokazują, że można, a w związku z tym, skoro drobna rzecz się udała, następna też może się udać.
Bardzo mądrze i przede wszystkim, żeby ludzie brali od pani przykład, ile można mieć wigoru w sobie i uśmiechu na starcie, nie?
Dziękuję.
Dziękuję, miłego dnia jeszcze.
Bo nie doceniają tego, co mają.
Nie doceniają tego, co mają.
Tak, i dlatego chcą czegoś innego, nie mają motywacji do tego, co można zrobić, a wydaje im się, że zrobiliby coś, czego akurat w zasięgu ręki nie ma.
Aha.
A zatem ciesz się z tego, co masz i masz wtedy motywację do wszystkiego.
Dziękuję pani bardzo, miłego dnia jeszcze.
Wszystkiego dobrego.
Myślę, że czynniki zewnętrzne też mają na to wpływ.
Dla niektórych ludzi na pewno, ale są osoby, <laughs> dla których gwarantuję, że te czynniki zewnętrzne nie mają żadnego wpływu. Jeżeli potrafią głową...
Bardzo, bardzo im zazdroszczę.
Zazdrościsz? I co jeszcze uważasz, że jest takim motywującym? Dlaczego ludziom brakuje motywacji?
Może zbierają zbyt małą ilość pochwał.
Zbierają zbyt małą ilość pochwał. Czyli takie dwie rzeczy. Pogoda i zbierają bardzo małą ilość pochwał.
Tak. Tak.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Proszę bardzo.
Miłego dnia.
No to powiedz mi, dlaczego ludziom brakuje motywacji? Co ty byś powiedział?
No, bo są leniwi.
Są leniwi. I co jeszcze?
No, no. Melanż ich ponosi.
Melanż ich ponosi?
Tak mówię śmiesznie, żeby było jakoś. <laughs>
Aha. Czyli melanż ich ponosi i są leniwi.
No jasne.
Te dwie rzeczy przychodzą ci na myśl.
No.
No dobra. Miłego dnia ci życzę.
No, dzięki.
<laughs> A niech pani powie, dlaczego ludziom brakuje motywacji?
Uważam, że nie mają jakichś bodźców też motywujących, ale nie chodzą na szkolenia, nie chodzą na jakieś.
Czyli nie edukują się.
Tak, bo mi na przykład to pomaga, jak czasem nie mają motywacji też, bo nie mają zachęty od otoczenia, ze strony otoczenia. Tak uważam, że jak nie ma osoby, jakiejś przyjaciół, rodziny, nie zachęcają w żaden sposób, to też im brakuje.
Tak pani uważa?
Tak, tak uważam. Polska jest w ogóle też takim krajem, że tutaj brakuje motywacji ogólnie i mało jest takich zmotywowanych osób.
A pani skąd pochodzi?
Pochodzę z daleka, 200 kilometrów stąd.
Aha. 200 km są, ale z Polski.
Tak.
I co jeszcze dla ciebie jest motywacją?
Dla mnie osobiście motywacją jest narzeczony. On mnie najbardziej motywuje, najbardziej wspiera mnie we wszystkim, najbardziej mnie motywuje. Jest moją siłą napędową.
Czyli osoba.
Tak, osoba.
To bardzo, bardzo fajnie i bardzo ważną rzeczą, żeby mieć taką osobę koło siebie i fajnie, że kobieta mówi w ten sposób o swoim narzeczonym. Dziękuję bardzo. No. Mam takie pytanko, dlaczego ludziom brakuje motywacji?
Nie jestem szczególnie medialną osobą, jak widać, ale wydaje mi się, że dlatego, że nie mają miłości i takiego przede wszystkim w życiu i miłości do siebie.
I co jeszcze?
<laughs>
Na luzie!
No,
<laughs>
no to jest trudne, nie?
Oczywiście, to nie jest łatwy temat.
To jest trudne pytanie i w sumie ciężko mi tak naprawdę na nie odpowiedzieć, bo to jest taka skomplikowana droga, żeby znaleźć motywację w sobie, tak w ogóle, nie? Więc
A dla pani co jest motywacją?
efekty.
Mhm.
Efekty, jakiś taki progres w moim życiu, no i przede wszystkim takie szczęście wewnętrzne, które dzięki tej motywacji osiągam. Myślę, że to jest coś takiego.
Podsumowując dzisiejszy temat, chciałbym bardzo powiedzieć, że takie trzy dać wam sposoby na to, żebyście mieli motywację. Pierwszym ze sposobów to jest na pewno miejcie szerokie horyzonty. Szerokie horyzonty, które niesamowicie przewyższają wasze dzisiejsze marzenia, pragnienia. Żeby one były bardzo szerokie, żebyście po prostu marzyli o rzeczach, które dzisiaj w ogóle mogą wam się nie śnić, ale te rzeczy być może w przyszłości wam się spełnią, jeżeli będziecie pragnąć. Czyli pamiętajcie, pierwsza rzecz, Mieć szerokie horyzonty i bardzo szerokie marzenia. Drugą rzeczą, która na pewno Was zmotywuje, to przede wszystkim wychodzić ze strefy komfortu, czyli bez względu na to, czy zarabiacie 1000 zł, czy 1 000 000 złotych miesięcznie, pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy, żebyście cały czas się rozwijali w różnego rodzaju dziedzinach, żeby cały czas czuć było u Was rozwój. Nie tylko to, że żyjecie w swojej strefie, że jest Wam bardzo dobrze, bo dzisiaj zarabiacie 10 tysięcy, czy 50 tysięcy, czy milion złotych miesięcznie, jest Wam ok. Poszerzanie strefy komfortu nie jest czymś miłym, ponieważ no, czujecie czasami się niewygodnie, ale róbcie to cały czas bez względu na to, jak wam się by nie powodziło, ponieważ poszerzanie strefy komfortu również daje potężną dawkę motywacji, która no, powoduje w naszym życiu wiele ciekawych zmian i to motywacja właśnie pomaga nam osiągać nasze cele. Trzecim sposobem, taki, który chciałbym Wam przedstawić, to żebyście przede wszystkim poszli gdzieś do sklepu lub możecie to zrobić na żywo, gdzieś z kimkolwiek chcecie, to już od Was zależy. Kupcie sobie taką figurkę z wielkim tyłkiem. O, tak, nie wiem, czy ją widać dobrze, czy nie, ale pewnie widać. Z wielką dupą, tak bym powiedział w skrócie. I pamiętajcie o tym, że jeżeli usłyszycie kiedykolwiek opinię na swój temat od osób, które nie wnoszą nic konstruktywnego do waszego życia, pamiętajcie o tym, żeby ewentualnie brać opinię ludzi, którzy wnoszą coś konstruktywnego do waszego życia, są autorytetami w danej dziedzinie, ale większość ludzi niestety, ludzi, którzy piszą opinię na nasz temat, kompletnie nie wnosi nic do naszego życia, więc mam dla was taki ciekawy i cudowny sposób, żebyście mieli tą figurkę przed sobą zawsze z wielkim tyłkiem, napisali na karteczce to, co ta osoba o was powiedziała i wkładajcie tą karteczkę do dupy. Wkładajcie tą karteczkę do dupy po prostu. Ja to właśnie teraz robię. Wkładam do dupy i po włożeniu do dupy tej karteczki, pamiętajcie o tym, jeszcze momencik wkładam, nie wiem, czy mi wyjdzie, bo tutaj ta dupa jest, <laughs> widzę, że karteczkami zawalona. O, karteczka weszła do dupy. Te wszystkie opinie ludzkie wkładajcie właśnie do takiej ładnej dupy odstającej i pamiętajcie, jak ewentualnie ta dupa się wam <laughs> tymi karteczkami, tymi negatywnymi sugestiami innych ludzi, którzy mają odwieczne problemy i nie dają sobie rady z rzeczywistością, to gdy ta wielka dupa już się zapełni, możecie ją ewentualnie podpalić Ewentualnie jeszcze ciekawy sposób utopić gdzieś w jakiejś fajnej wodzie. To będą takie trzy sposoby motywacyjne dla Was ode mnie. I pamiętajcie, abyście w życiu mieli zawsze potężną motywację i cały czas pracujcie nad nią. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Oglądajcie mój kanał, subskrybujcie i przesyłajcie znajomym najfajniejszy filmik, który Wam się spodoba. I pamiętajcie o tej dupie. <laughs>